Muzyka elektroniczna. Z definicji oznacza muzykę tworzoną głównie lub wyłącznie za pomocą elektrofonów oraz urządzeń elektronicznych przetwarzających dźwięki. A czym jest? Sposobem na wyrażanie siebie, swoich emocji? Zlepkiem mniej lub bardziej powiązanych ze sobą dźwięków? Misternie rozplanowaną i wprowadzoną w życie wizją artysty? A może po prostu niezobowiązującą rozrywką? Pomyśl o dźwięku, a potem go stwórz. Każdy dźwięk jest możliwy do stworzenia. Każda kombinacja jest możliwa do wykonania. Wyobraź sobie, jak niesamowite możliwości to daje. Zapraszamy na niesamowitą podróż po niezwykłym i często zaskakującym świecie muzyki elektronicznej. Cofnijmy się do początku, a konkretnie do roku 1626, w którym to niejaki Sir Francis Bacon spisał własne wyobrażenia o muzyce przyszłości w swojej noweli New Atlantis. Pisał: mamy domy dźwięków, gdzie ćwiczymy i demonstrujemy wszystkie dźwięki wraz z ich pochodzeniem. Posiadamy harmonię ćwierć dźwięków oraz pomniejsze zjazdy dźwięków. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, to spokojnie, wtedy też nikt nie wiedział. Ponad 200 lat później to, co wydawało się fikcją, dzięki wynalazkowi Aleksandra Grahama Bella okazało się bardziej prawdopodobne niż kiedykolwiek. Pierwszy na świecie telefon udowodnił, że dźwięki mogą być przekształcone w elektroniczne sygnały. Potem już poszło z górki i dokładnie 30 lat później powstało niejakie telharmonium, czyli pierwszy instrument tworzący elektroniczne dźwięki. Ważył około 200 ton, czyli tyle co 40 dorosłych słoni afrykańskich. Niestety nigdy nie nagrano dźwięków, jakie ta maszyna wydawała. Między innymi dlatego, że ludzie nie traktowali tego wynalazku jako nic wartego uwagi. Dopiero na początku XX wieku muzyka elektroniczna zaczęła coś znaczyć. W pierwszej jego połowie zagrano nawet kilka koncertów z użyciem instrumentów elektronicznych, których ciągle przybywało. Dzieliły się one na już istniejące i lekko zmodyfikowane, takie jak pianino elektryczne czy skrzypce elektryczne, oraz zupełnie nowe o dziwnych nazwach, takie jak termin czy helertion. Skupmy się na chwilę na terminie. Wyróżnia się on tym, że gra się na nim bez dotykania go. Został stworzony przez rosyjskiego wynalazcę i profesora akustyki Leona Termina. Poruszając jedną ręką bliżej lub dalej od anteny, sprawiamy, że wysokość tonu rośnie lub maleje. Natomiast drugą kontrolujemy głośność dźwięku poprzez manewrowanie nią nad drugim sensorem.
A jak działa? Jak już pewnie wiecie z lekcji biologii czy fizyki, ale dla pewności powtórzymy, dźwięk jest wytwarzany wtedy, gdy coś drga. Co sprawia, że powietrze drga? Co sprawia, że nasze bębenki uszne drgają? Co nasz mózg interpretuje jako dźwięki. W bardziej standardowych instrumentach, takich jak gitara, wibrującym elementem jest na przykład struna. W instrumentach elektronicznych to prąd sprawia, że głośnik wibruje. Więc żeby nasz instrument wydał dźwięk, trzeba sprawić, żeby energia przepływała w te i z powrotem. Żeby tego dokonać, potrzebny nam jest kondensator. Kondensator jest urządzeniem mogącym przechowywać ładunek elektryczny. Składa się z dwóch płytek, które mogą przewodzić prąd, oraz czegoś pomiędzy nimi, co prądu nie przewodzi, np. szkła bądź powietrza. Termin jest właściwie niekompletnym kondensatorem. Antena termina to jedna płytka kondensatora, a druga to dłoń grającego. Gdy ręka przemieszcza się bliżej anteny, płytki kondensatora są bliżej siebie. Przez to ten przechowuje więcej ładunku i prąd drga z niższą częstotliwością. Natomiast gdy ręka oddala się od anteny, płytki kondensatora również się oddalają, przez to ten przechowuje mniejszy ładunek, a prąd drga z większą częstotliwością. Taka częstotliwość waha się około 250 kHz, czyli dużo powyżej tego, co człowiek może usłyszeć. Dlatego termin miesza ją z inną, przygotowaną wcześniej wewnątrz urządzenia, aby uzyskać odpowiednią częstotliwość. Termin wydaje z siebie niepokojące, psychodeliczne dźwięki o iście futurystycznym brzmieniu.
Every precaution to meet any emergency which may develop.
Instrument Leona Thermina wykorzystywano więc chętnie przy produkcji dreszczowców czy filmów o kosmitach. Na początku drugiej połowy XX wieku powstaje jeszcze pierwszy syntezator nazwany RCA Synthesizer. Do tego czasu muzyka elektroniczna była znana w dość wąskich kręgach. Instrumenty elektroniczne były drogie i toporne w użyciu, a same dźwięki nie budziły zainteresowania szerszego odbiorcy. Do kultury masowej zaczęło powoli wpływać dopiero w latach 70. Wtedy to zaczęły pojawiać się pierwsze elektroniczne hity, takie jak wydane w 1969 roku Popcorn, które doczekało się wielu remiksów i jest kojarzone do dziś. W tym okresie zaczęto organizować bardziej kameralne i tańsze koncerty dla mas, choć odzew był często mieszany. To właśnie w tym okresie muzyka elektroniczna stała się bardziej różnorodna.
Pierdolę, jak ja się skompromituję tym filmem.
Nie każdy może się wypowiadać o gatunkach muzycznych i je oceniać. Do tego potrzebne są co najmniej długie studia i wielka wiedza. Ale ja ją już posiadłem i wiem, że najlepsza jest muzyka elektroniczna. Zacznijmy od muzyki disco house. Jest to taneczna odmiana muzyki elektronicznej. Do tanecznej muzyki elektronicznej należy również Eurodance. Szybkie, rytmiczne, melodyjne brzmienia z tekstem. Czasami śpiewane przez wokalistę, innym razem rapowane. Teksty są zwykłe, proste i wpadają w ucho. Natomiast jednym z elementów muzyki elektronicznej nie nadających się do tańca jest down tempo. Są to dość wolne piosenki i miłe dla ucha. A zatem posłuchajcie sami. Podobnym stylem jest też chill out. W jego skład wchodzi wiele spokojnych stylów tworzonych przez artystów. Jest to muzyka stworzona do odpoczynku, za co ją uwielbiam. Jak widzicie, muzyka elektroniczna jest wszechstronna. Dobra na dyskotekę, do odpoczynku. To właśnie sprawia, że jest najlepsza.
Gatunków muzycznych jest wiele, jednak nie wszystkie są na tyle dobre, żeby je słuchać. Więc który z nich jest najlepszy? Jest to oczywiście muzyka elektroniczna. Słuchałem naprawdę wszystkich jej rodzajów i mogę śmiało stwierdzić, że są wśród nich te lepsze i niestety te gorsze. Najbardziej znany z nich to oczywiście dub. Tuż obok niego jest dubstep oraz brostep. Dub wywodzi się z Jamajki, więc oczywiście klimaty reggae, rytmiczność i bas to główne jego elementy. Dubstep jest podobny, tylko że bez reggae.
Brostep jest o wiele bardziej agresywny, cięższy i głośniejszy. Dlatego najbardziej go lubię. Słucham go zawsze. Wtedy, gdy idę na autobus, wtedy, gdy jadę autobusem, wtedy, gdy siedzę w szkole i się nudzę. Big Room House to podgatunek house'a, jednak jest on zdecydowanie prostszy i dlatego podoba się większej ilości ludzi. Ja osobiście cenię go sobie o wiele bardziej niż zwykłego house'a.
Z tej strony DJ Gonciu. Dzisiaj opowiem wam o house'ie, bo to właśnie od house'a wszystko się zaczęło. Nazwa nie pochodzi od ciepłego słowa dom, ale od domu rozkoszy publicznej. Cechą typową jest monotonny puls perkusji mający najbliższy odpowiednik w muzyce transowej afrykańskich szamanów. House jest dzieckiem dyskoteki i niezwykle szybko rozwijającej się techniki komputerowej pozwalającej nawet w warunkach domowych tworzyć najwyższej jakości technicznej muzykę. Warto dodać, że house jest nie tylko odmianą muzyki tanecznej, ale też stylem życia. Zbliżonym do niegdysiejszej subkultury disco, ale wzbogaconej o pewne odmiany pobudzających emocjonalnie narkotyków. Techno. Odmiana muzyki tanecznej charakteryzująca się szaleńczą pulsacją rytmiczną. Bardzo silnie nawiązuje do elektroniczno-mechanicznej muzyki niemieckiego obszaru kulturowego. Jej rozwój jest związany z rozwojem techniki komputerowej, która pozwala na niespotkane dotąd eksperymenty elektroniczne w zaciszu domowym z wykorzystaniem poczciwego peceta. Trance. Wariacja muzyki techno zapoczątkowana w Niemczech w 1992. Mieszanka szybkich rytmów i powolnych, długich dźwięków syntetycznych. Niestety w niektórych miejscach na świecie uznawana jest jako muzyka szatana.
Alone tonight, just like the western star I'm sinking. The angels curse me blind with straight.